Ja jestem Ewek w dzisiejszym odcinku na moim kanale ze Spidermana oczywiście. Lecimy grać Spidermana, nie? I od razu wam powiem, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem i napisz... <coughs> O, przepraszam.
Oddech diabła zniknął.
I jakby co, to jem zupę, więc... Znaczy będę tak... Jest zupę, tak wiecie.
Mówi Mary Jane Watson. Zostaw wiadomość, a oddzwonię, kiedy tylko będę mogła.
Czasem.
Co ty kombinujesz, MJ?
A w ogóle... Zobaczcie, jaki śmieszny strój. No bluza jakaś, kominiarka zszywana, jakiś dres beznadziejny, jakieś buty. Nawet fajnie, ja też to ja ostatnio też kupiłem buty, konkretnie wczoraj.
Standish mówił, że demony węszą za czymś na Grand Central.
A konkretnie 10 września, nie?
Dlaczego można szukać w takim miejscu?
<laughs> Bo teraz jest 11.
Powinnam chyba zadzwonić do Petera i powiedzieć mu, co robię.
Więc no.
Chociaż nie. Na pewno kazałby mi wrócić do domu i siedzieć przy laptopie.
Dobra, elo.
Rozejrzę się tutaj i dam mu znać, jak coś znajdę.
Siema. Iść spać.
Moja kolej.
Nice.
Boże, coś świetnego.
Czy niektórzy po angielsku mówią, a niektórzy po polsku?
Dystrybutor mikrobów Gaia uwalnia do atmosfery specjalnie zmodyfikowane mikroby, sprawiając tym samym, że rzeki Morza Nadziei są czystsze niż w czasach prehistorycznych.
O! Nice.
Pan Lee.
Będzie lepiej dla wszystkich, jeśli zachowacie spokój i zrobicie, co każę.
Policja! Tutaj!
O kurde! Nie, nie, no ona jest idiotką, czy idiotką? No nie, no żartuję oczywiście. No, złapali się za rączki idioci. Dwóch Chińczyków walonych na łeb. Co jest? Krew przepraszam, sok pomidorowy wypluł z buzi. Znaczy, malino, dobra, truskawkowy, dobra. Truskawkowy, spokojnie, truskawkowy. Tylko, wiecie, co jest.
Gabinet burmistrza. Poproszę z panem Osbornem.
Kto mówi?
Człowiek, którego szuka.
Czego chcesz?
Masz być na stacji Grand Central za pół godziny. Tylko ty.
Za pół godziny, no nie za bardzo, bo będzie koniec odcinka.
Albo poleje się więcej.
A czemu telefon zniszczy swój? Że on go zabrał. Zabrał.
No, bardzo ładnie się ubiera. Kuźwa w bluzę i inne.
MJ, już lecę. Jesteś ranna?
Nie, nic mi nie jest. Pośpiesz się.
Pędzę najszybciej jak się da. Co ty robisz na Grand Central?
Później ci wyjaśnię. Słuchaj, Lee zamierza wypuścić oddech diabła.
Ja. No.
Uciekaj stamtąd!
Nie zrobi tego, dopóki nie zjawi się tu Norman Osborn.
Czekaj! Lee musiał to zaplanować. Chce zrzucić winę na Normana i zmusić go do wypuszczenia oddechu diabła.
No.
Całkiem sensowny plan na jego pokręcony sposób.
Dobra, jestem. Wchodzę do hali dworca. Powinienem na coś uważać?
A, tylko na 400.
Całą okolicę patrolują drony. Spodziewał się, że przyjdziesz.
Spoko, jestem w systemie wentylacyjnym. Widzisz jakieś bezpieczne wyjście?
Nie chcę umierać! Nie chcę umierać!
Znajdź wejście dla Petera Parkura. O, jest.
Na południowym zachodzie.
Już lecę.
Jest tam!
Jak podejdę bliżej, drony mnie zauważą.
Widzisz tablet, na który patrzę?
Jest tam, ty!
Obsługuje drony.
Dasz radę go zwinąć?
Było to widać, jak ten chłop tam leci.
Tak, jeśli ich czymś zajmiesz i nie dasz się zabić.
Jestem gotów, powiedz kiedy.
Przy okazji.
Dobra, jestem gotowa.
Uwaga.
什么？谁敢的？
Dobra, wstawaj, ej. No kobieto, wstań i idź.
Idź.
Nie pozwolę robić z siebie mięczaka.
想当个英雄？
Czekaj!
MJ, co ty wyprawiasz?
Uspokójmy się wszyscy.
Ale ten idiot.
停，不然把你也毙了。
Jestem reporterką. Mam bezpośredni kontakt z burmistrzem. Mogę sprawić, że się tu zjawi, kiedy trzeba.
Jak?
Najpierw zostaw go.
李先生，这记者说他知道怎么找到奥斯喷。
遵命。把他带到这边来，跟其他人分开。李先生马上就到。
Ty śmie... A poszedł tutaj? A. Fuck. Jest przypał. Najlepsze jest to, że on nawet rękawic nie ma, nie?
Idą, skacz przez balustradę.
No, skoczyłem.
Nie mogą mnie zobaczyć.
Yeah, pierdziu. Co ja ogarnąłem? Ja nie wierzę. Co ja kurde ogarnąłem?
O.
Fuck, drony.
Drony, schowaj się! Masz jeszcze ten zamek?
Nie gadaj, że ja będę...
Lepiej się sprężaj.
To nie było schowanie.
Dobra, dam radę.
Ale ok.
Dawaj, dawaj. Jeszcze chwila. Udało się.
Świetnie, a teraz się stąd zabierzemy.
A co z oddechem diabła?
Wrócę po niego.
Nie, partnerstwo, pamiętasz?
Pokłócimy się później.
Jeśli im nie pomożemy, mogą zginąć.
Kek.
Ale ty też. Nie pozwolę na to.
A, ma tu, dobra.
Sama się w to wpakowałam i sama z tego wyjdę.
Ale ciski ma.
Jak to sama się w to wpakowałaś?
A, policja.
Nie podoba mi się to. Za dużo ich.
To się ich pozbądźmy.
Yeah.
Po cichu.
Dobra, masz tam.
Nadal są za blisko.
Yeah. Chłopie, weź tam idź.
Nadal się widzą nawzajem.
Co? Mhm.
Już!
Siema, <laughs> kurde. Ciekawe to wygląda z trzeciej osoby, nie?
Spróbuj rozbić tę grupę.
Postaram się ich rozdzielić. Teraz!
MJ, wiedziałaś, że Li tu będzie?
Niezupełnie.
To znaczy?
Czułam, że coś się wydarzy, ale nie coś takiego.
Dlaczego nie powiedziałaś? Myślałem, że jesteśmy partnerami.
Partnerzy sobie ufają, Peter.
O czym ty mówisz? Ufam ci.
Tak, kiedy siedzę sobie w domu z laptopem.
Daj spokój.
Możemy wrócić do ratowania miasta?
Zabezpiecz swoje dane z pomocą
Jedynego na świecie algorytmu szyfrującego, którego nie da się złamać.
Fuck. Co już? Chłop mnie już widział, ale... Ale już mnie nie widzi. Yeah! Boom.
Bierz go.
Zajebiście. Dobra, teraz tam. Pyk.
Już!
Widział mnie, ale to i tak nie zmienia tego.
Serio? Hmm? A Jezus, dobra.
Załatw go. Teraz.
那个记者在哪里？
他就在这儿附近，我们很快就可以抓到他。
Muszę go wyminąć.
Jestem gotów.
无人机还戒备着吗？
控制器在手上，不过
Już!
如果他逃掉了，
Włączyć timer.
Teraz masz szansę.
Odciągnij ich. Ja zajmę się oddechem diabła.
Wiesz, co robisz?
Nie, ale nigdy wcześniej mnie to nie zatrzymało.
Dobra, co widzisz?
A, dobrze. Niebieski jest połączony z baterią. Żółty z wiatrakiem. Przy czerwonym jest mały wykrzyknik.
Dobrze. Najpierw musisz odłączyć przewody od baterii. Znajdź drugi koniec przewodów i odłącz je tam.
Okej. Odłącz kable.
Dobra, co widzisz?
Widzę 4 kable. Dwa nie... A, dobrze. Niebieski jest połączony z baterią. Żółty z wiatrakiem. Przy czerwonym jest mały wykrzyknik.
Dobrze. Najpierw musisz odłączyć przewody od baterii. Znajdź drugi koniec przewodów i odłącz je tam.
Okej. Odłącz kable od baterii.
敢阻挠我们的人，绝不饶恕。
Odłącz przewody od baterii. Ale bajzel.
Dobra, widzowie, ja nie wiem, jak to zrobić. Co to... Ciul tu chodzi.
Dobra, co widzisz?
Widzę. A, dobrze.
Pyk, pyk, dobra.
Niebieski jest połączony z baterią. Żółty z wiatrakiem.
O proszę, dobra.
Przy czerwonym jest mały wykrzyknik.
Mamy tego. On leci tędy.
Dobrze. Najpierw musisz odłączyć przewody od baterii.
Leci tędy. Tak?
Znajdź drugi koniec przewodów i odłącz je.
Tak. Nice.
Dobra, pierwszy wyciągnięty.
Dobra.
Teraz drugi.
Dobra.
Który odczepiłem? A ten, dobra. Czyli tędy, tędy i to jest ten.
Na liczniku jest nagle 30 sekund.
Bomba wykryła przerwanie obwodu.
I
Co dalej? Wiatrak?
Tak, i ostatni, ale musisz się pośpieszyć.
这事儿我盼了老久。
Stary.
Dobrze, to teraz czerwony. Udało się.
Zajebiście. 4 próby albo 3.
Teraz wydostańmy stąd ludzi. Przyda mi się pajęcza pomoc. Gotów?
3 albo 4 próby. Nice. O, teraz ja jestem Spider.
Dobra, utoruję drogę.
Spróbuj to zrobić cicho.
Zrobi się.
No cicho, spokojnie. Dobra, sorry, to jednak nie tak.
这城市很臭。
Tutaj chodź. Chodź do mnie tutaj.
Muszę uważać, bo zakładnicy ucierpią.
Kuźwa. Już go widział? Dobra. Git. Kurde. Jak to zrobić, żeby nie dać się zauważyć?
Dlaczego Lee chce tak terroryzować Nowy Jork?
Dobra.
西门安全，蜘蛛侠不可能穿过无人机。
Fuck. Gdzie mogę pójść, kurde?
李先生在站台，我们的撤退路线清理完毕。
Nice. Jesteś git? Dobra, to leżeć. Dobra.
Fisk nigdy nie wziąłby zakładników. Miał rację, zaczynam za nim tęsknić.
Chodź tutaj. Nie wiem, nie wziąłem, to tylko wziąłem. Weź coś. Ten też? Dobra, to robię.
Pora na drzemkę.
Robię tak, robię tak i cześć, no. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy to, mamy to, mamy granata, ale wolę nie. O, dzień dobry. Cześć. Nieudane! A, dobra, nieważne. A, dobra, czyli robimy to na głośno. Zajebiście, podoba mi się to. Koncentracja.
Czas rozbujać tę imprezę.
Zapomniałem o tym, że ja to mogę mieć.
Nie dotykając ziemi.
Dobra. Ciąg, ciąg. Nice. Zapraszam.
Dobra, MJ, pora ruszać.
Przyjęłam.
O.
别管门子的，拿下蜘蛛侠。
Witam panu. Wow, ej.
MJ, jesteście na zewnątrz?
Tak, wszyscy bezpieczni.
Dobra robota.
Hej, Pete.
Tak?
Musimy pogadać, kiedy będzie po wszystkim.
No, zgadzam się!
Ale najpierw znajdźmy Lee i skopmy mu tyłek.
Współczuję każdemu, kto nadepnie MJ na odcisk. Ciekawe, czy ja też to zrobiłem.
Ła. No. Pewnie tak. Dobra, pyk. Ała, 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 ała. Dobra, to jest, będzie krótszy... Fuck. Dobra, to będzie krótszy odcinek, bo dużo wycięcia było. Ała. Leż śmieciu.
Uwaga, ciekawostka!
Bęk.
Wiecie, że Grand Central ma największą piwnicę w Nowym Jorku?
Serio? Ciekawe, fajnie wiedzieć.
Nieźle, co? Można by tam wcisnąć pół mostu bruklińskiego.
Ha, udało mi się.
Ha! Zgadza się! Dziś już takich nie robią. Klasyczna nowojorska zaradność. Dobra, mógłbym tak gadać cały dzień, ale muszę powstrzymać waszego stukniętego szefa.
Leż.
Lee planuje uciec pociągiem. Nie mogę mu na to pozwolić. Wejście na peron jest otwarte. Tam pewnie jest Lee.
看好出口，我得为李先生拖延时间。你挡不住我们，他怎么做到的？
Skąd? Skąd wy się bierzecie? Kurde. Wsiąść do pociągu. Okej.
Pociąg rusza. Lee ucieka.
Siema! W tym idiotycznym stroju, ja pitole.
Nareszcie. Sorry za obsuwę. Ten typ tak ma.
Te. Nie mogę, o proszę.
Ała. Bang. Bang, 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 bang. Wow. Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Nice. Wow!
Dlaczego to w ogóle robisz?
Spłacam pewien stary dług.
Nie w tą stronę, idiot.
Na razie lepiej trzymać dystans.
Ej! Nie tak szybko, gościu.
Teraz albo nigdy.
Dobra, leć. Ała.
Nic z tego. Lepiej zaczekam na okazję. Chyba zaczyna się męczyć.
Kurde. To się zaczynam męczyć klikaniem A cały czas, nie?
Muszę podejść bliżej i zakończyć to.
Wow! Holy shit. Aha, dobra, znowu.
Muszę zaczekać na okazję. Odsłonił się.
Ła, dobra. Czyli teraz to. Bang. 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 No nie, idealnie. Spadłem na to. No już, kiedy? No Jezus. <coughs> Nie, to nacisnąłem. Nie! No nie. Dobra, leć.
Jesteś chory. Pozwól sobie pomóc.
Ała. Ała, ała, ała. Co jest? Jaki odwrót? A, dobra, czyli to jest tak. Aj! O.
O! Dobra, trochę ogarniam.
Nie chcę zrobić ci krzywdy!
Nie zrobisz mi krzywdy. To już niemożliwe.
Nice. Ojej, ajej, ajej, pali się, aj, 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 pieczone żeberki, co?
Nie ma hamulców? Żaden problem.
O!
Nie, ostatnim razem zadziałało. Yuri, na 42 nadal trwają roboty?
Tak, będzie zamknięta jeszcze przez miesiąc. A co?
No, to przez miesiąc nie będzie zamknięte, trochę dłużej. Co jest?
Następna stacja, więzienie.
Czyżby to koniec był? A może Oktopus? Może Oktopus? Może inni wrogowie będą teraz. Wątpię, ale może. Raft. Więzienie Raft. Okej. A Raft przypadkiem nie był na morzu? Co? Bo mi się tak zdaje, że był.
Zabrać to do laboratorium.
To nie tak, że mi nie wyszło, nie?
Mówi Mary Jane Watson. Zostaw wiadomość, a oddzwonię, kiedy tylko będę mogła.
Hej, to ja. Daj znać, to pogadamy.
Aha.
SMS-y się nie liczą? Nie, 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 nie taki koniec!
Nie.
Powiedz nie, powiedz nie.
Nie, o.
Ha, okej. I jednak nie okej.
Jednak nie, okej.
Nad czym tu myśleć?
No nie wiem, Peter.
O, tak myślisz?
Może. No, przypał.
Super.
No. Ten, który uciekł. Idiotyczna ten, ale okej.
Udało ci się. Lee trafił do tratwy.
No.
Oddech diabła jest bezpieczny u Sable. Co ty na to?
O kurde.
Ech, jak się czuję? <laughs> A dużo masz czasu?
Niewiele. Twoje heroiczne wyczyny to dla mnie masa papierologii. Ale dobra robota.
Mamy przypał z typem.
Dzięki, Yuri. Tego mi było trzeba.
Jeszcze inne, nie? Czyli co?
Ach, przez tę sprawę z Lee zaniedbałem moje miasto. Czas, żeby strażnik Spidey wrócił na posterunek.
Weźmy sobie wyższy sprzęt i umiejętności. Nie mam co zwiedzać, tak powiem. Co my tu mamy? O, jakieś nowe, fajnie. Wiem, mogę dużo kupić, ale... A modyfikację kostiumu. Planuj kostiumu, żeby przeciwników, którzy go dotkną. Aha. A, ja zapomniałem o tej koncentracji, więc... Potrzebuję więcej czasu na odkrycie podczas skradania. <clears throat> Co to? A to? Kurde. Dobra, nie chcę tego ten. Nice pyk. O, już mam kolejny sieciową bombę mam zrobioną. Pułapkę też mamy. No i to też mamy. No, jeszcze trochę. Jeszcze dwa jedzie git już. Chwila, mam coś do robienia, czy nie? Nie, oczywiście, że nie. Nie. Dobra. Ale no jest 30 minut, pewnie i tak będzie to miało mniej, ale... No nic, no dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem oraz komentarz. I żebyś na Discord, na Instagrama i na następne poprzednie filmy, więc no. Wbij, bo jeżeli teraz zaczniesz dopiero oglądać Spidermana, masz playlistę, gdzieś tam w odcinku się pojawiła. Ogólnie masz ją wszystkimi filmami. To jest z różnymi, więc co. No, ja na twoim miejscu bym zrobił sobie maraton filmów moich ze Spidermana. Ale jak chcesz, ja bym zrobił, ale jak ty chcesz. Więc po prostu dzięki ci i co?
Znaczy za 2 dni się widzimy znowu, najprawdopodobniej, chyba że zmieniłem jakoś rozkład. Więc co, cześć!
644, cash money like 504, ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.